Zuza i Piotrek, czyli marka Coco Bowls. Cześć!
Hej.
Tworzycie pyszne kompozycje śniadaniowe. Niestety nie mamy już, nie macie już takiej kompozycji, bo wszystko sprzedaliście z samego rana. To wiem. Ale skąd się wziął pomysł?
Pomysł się wziął stąd, że ja zaczęłam tak zdrowo jeść. Zaczęłam sobie robić takie michy śniadaniowe codziennie inne i wrzucałam zdjęcia do internetu, głównie na Instagram. No i wszyscy chcieli jeść to, co ja i jakby pomysł ewoluował i powstał taki koncept, który ciągle się rozrasta.
I macie catering, tak? Czyli no to powiedz o tym.
Mamy głównie catering, działamy nad stałą miejscówką, być może już wkrótce coś będzie wiadomo.
Śniadaniownią?
Śniadaniownią, takim konceptem, gdzie można przyjść, usiąść, pogadać z nami, obejrzeć produkty, które robimy dodatkowo poza bowlami, poza smoothiesami, bo mamy ich bardzo dużo. Mamy masła orzechowe, granole, słodycze. Robimy też ostatnio przekąski na słono, także jest duży wachlarz tych rzeczy.
Okej, Piotrek, pokażesz w takim razie jakieś takie tutaj słoiczki, co w nich się znajduje, powiedz, co tam jest.
Oczywiście. Z wielką przyjemnością. Absolutny bestseller to jest Rotella do kamery. Proszę bardzo, ludzie to kochają. To jest też coś, bez czego ja sobie nie wyobrażam żadnego dnia. Zaczynamy od tego. To jest orzechy laskowe, olej kokosowy, surowe kakao, cukier z kwiatu kokosa. Jest przepyszne. Tak jak brzmi, tak też smakuje. Jest delikatnie wytrawne. Za sprawą tego cukru kokosowego również też odrobinę słodkie. Po prostu pycha. Oprócz tego mamy jeszcze kilka fajnych rzeczy, bo nie zajmujemy się tylko robieniem i sprzedawaniem jedzenia. Mamy też rzemieślnicze wyroby prosto z Wietnamu.
Bowle.
Tak, bowle. Wpisały się ekstra w nazwę naszej marki, chociaż dołączyły do nas o wiele później. Jest to produkcja, tak jak już wspomniałem, rzemieślnicza. Robi to dziewczyna w Wietnamie. Fair trade w 100%, miski wykonane w kokosa. Wpadła na ekstra pomysł, ponieważ Wietnam, słynąc z produkcji wody kokosowej, marnuje bardzo dużo łupin kokosa. Oni po prostu wyrzucają to do kosza albo palą w tym piecu. Ona po prostu postanowiła dać temu nowe życie. Przerabia je, rzeźbi ręcznie, każda miska jest robiona osobno i daje im coś takiego.
Jest to świetne, wygląda świetnie.
Super.
Jeszcze jak sobie wyobrażę to śniadanie właśnie kolorowe, pełne świeżych owoców, pełno zdjęć zresztą jest na waszym fanpage'u. W takim czymś, no to już mam smaka na śniadanie cały dzień.
No tak. Jedzenie w ogóle wchodzi wtedy na wyższy level. To jest zupełnie co innego.
Taka celebracja jedzenia, nie?
Tak jest, zgadza się.
Bardzo wam dziękuję i gratuluję świetnego pomysłu za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy, Coco Bowls.